Proszę Państwa, już za chwilę miejsce pana majora Czereżewskiego zajmie pan major Mariusz Dziubek, przypomnę, dowódca Orkiestry Reprezentacyjnej Wojsk Lądowych we Wrocławiu, który już na dobry początek dostaje wielkie brawa od giżyckiej publiczności. Zapraszam, panie majorze, został pan wywołany, więc no, wyjście jest, wyjście jest i to wyjście efektowne. Teraz pojawi się inne nazwisko, Enrico Caruso, znakomity tenor, tenor wszechczasów, wokalista wszechczasów, żyjący na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego. Jego kariera trwała niewiele, ponad dwadzieścia lat. Zaczynał ją dosyć skromnie, ale już wkrótce śpiewał na największych scenach najpierw Europy, a potem Ameryki. Rozpoczynał od swojego rodzinnego teatru San Carlo w Neapolu, bo pochodził z południa Włoch. A potem przyszły sukcesy w Wielkim Teatrze Covent Garden w Londynie, no i w mediolańskiej La Scali, mekce opery. Potem wyjechał na kilka lat do Stanów Zjednoczonych, gdzie był pierwszym tenorem Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Tam kreował czołowe, główne tenorowe partie w operach od Mozarta przez Pucciniego do Verdiego. Dokonał również, na szczęście dla nas, bardzo licznych nagrań, najwięcej w tamtym czasie. Na szczęście dla nas, bo dzięki temu, dzięki temu wynalazkowi możemy podziwiać do dzisiaj jego głos, mimo wszelkich niedociągnięć technicznych. Myślę tutaj o niedociągnięciach technicznych oczywiście sprzętu fonograficznego. Proszę Państwa, zachwycony całą osobowością i w hołdzie temu wielkiemu śpiewakowi, drugi Neapolitańczyk Lucio Dalla, piosenkarz i kompozytor, stworzył przed kilkunastu laty utwór szczególny, zatytułowany Caruso, właśnie poświęcony tej wielkiej postaci. Utwór szczególny, który Lucio Dalla wykonał po raz pierwszy sam, później ze znakomitym tenorem nieodżałowanej pamięci Luciano Pavarottim. Dziś Caruso specjalnie dla Państwa zaśpiewany przepięknym, włoskim, śródziemnomorskim głosem przez Marka Torzewskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja się tylko dodam po prostu, tak się umówiliśmy, <laughs> że, że będzie mi można powiedzieć. Chodzi o to, że ta pieśń w siedemdziesiątym czwartym roku została napisana specjalnie dla Luciano Pavarottiego na jego koncert w Nowym Jorku dla włoskiej emigracji. I Lucio Dalla nazwał ten utwór Caruso. Jako że Caruso jest czymś, co <laughs> ja zawsze mówię, Włosi mają trzy rzeczy, które Które po prostu kochają. To jest tak: mamma, pizza, spaghetti Caruso. I dlatego, i dlatego został to specjalnie napisany dla emigracji włoskiej. Dlaczego Państwu chcę zaśpiewać dzisiaj? Dlatego, że moje losy potoczyły się tak, że w pewnym okresie musiałem wyjechać, nie mogłem wrócić przez pewien okres i dlatego wiem, co Lucio Dalla chciał powiedzieć przez tą piosenkę. Dlatego pozwoliłem sobie zaproponować właśnie ten, ten utwór, a nie inny. Także Lucio Dalla Caruso. Dove il mare luce e tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincio il canto. Te voglio bene sai, ma tanto, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie sangue di te bene sai. Vide la luce nel mare, pensa la notte là in America, mare una sola lampara e la bianca scia di un'elica.
Sento il dolore della musica, si alzò dal pianoforte. Ma quando vide la luna uscire dal nuvola, gli sembrò più dolce che l'amore. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso uscì lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai, è una catena ormai che sul sangue di te bene assai. La potenza delle liriche, dove ogni dramma è falso, e con potente con la mimica sai diventare un altro. Così diventa tutto piccolo, anche la notte là in America, e volte vidi la tua vita come la scia di un nemico. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai, è una catena mai che sul sangue ti bene assai, te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai, è una catena mai che sul sangue ti bene assai, ti bene
Marek Torzewski. Marek Torzewski w utworze Caruso autorstwa Lucio Dalli. Marek Torzewski. Pan major Mariusz Dziubek. I połączone siły orkiestr z Wrocławia i Warszawy. W przepięknym, nostalgicznym utworze Caruso.